Co roku kilkadziesiąt osób traci życie, a niezliczona ilość zdrowie w związku z sezonem grzewczym.
Jak zadbać o bezpieczeństwo własne i swojej rodziny, korzystając z pieców?
Z pytaniami tego dotyczącymi udaliśmy się z kamerą do miejsca, w którym temat zadymień, pożarów jest bardzo dobrze znany, bo ratowanie życia, zdrowia i mienia ludzi jest dla ich codziennością.
Jesteśmy dzisiaj w OSP w Bytomiu Odrzańskim. Będziemy rozmawiać na temat bezpieczeństwa dotyczącego szczególnie ogrzewania naszych domów. Jest dzisiaj z nami Jarosław Intek, strażak z 30-letnim stażem i to właśnie jemu zadamy kilka pytań w tym temacie. Pierwsze z nich, jak przygotować opał do palenia w piecu i do rozpalania? Czym nie powinno się ogrzewać domu i dlaczego?
Jak przygotować? No, podstawowa zasada na pewno musi być ten opał wysezonowany. Na pewno powinien pochodzić z zaufanych źródeł, żeby miał swoje wartości kaloryczne, żebyśmy czuli się bezpiecznie. To też nie możemy palić czymkolwiek sobie wyobrazimy, czy to będą opony, czy śmieci. Jest to na pewno zabronione i grozi to niebezpieczeństwem zatkania komina.
A jak mamy zadbać o zabezpieczenie pomieszczeń, w których zajmuje się piec? Czy to piec kaflowy, czy kominek, tak zwana koza?
To, co widzę od wielu, wielu lat, społeczeństwo nie zwraca na to uwagę i zawsze <clears throat> o tym ich informujemy. Nie składujemy niepotrzebnego drewna czy śmieci przy piecach, nie blokujemy sobie dróg ewakuacyjnych w piwnicy, nie zatykamy okien w piwnicy, zabijamy gwoździami i oczywiście wszystkich zachęcam, aby się zaopatrzyli w czujkę tlenku węgla.
A związane też z tym, to jakie pierwsze kroki podjąć, kiedy pojawi się w pomieszczeniu z piecem zadymienie, zapali się sadza w przewodzie kominowym, czy też czujka zacznie alarmować? Jak wtedy reagować?
Znaczy czujka na pewno nas poinformuje o zadymieniu, o trujących gazach. To podstawowa sprawa dla działania czujki. Ale nie panikujmy. Jest jedyny numer, który uratuje nasze życie i poinformuje odpowiednie służby, to jest numer 112. Opowiedzmy wszystko, co się wydarzyło, spokojnie, z dokładnym adresem, czy są zagrożeni ludzie, czy jest zagrożone mienie. Nie panikujmy, nie próbujmy niczego robić na własną rękę.
A wiele starszych osób, naszych mieszkańców ma też piece kaflowe w swoich domach. No i niestety, ale wiele osób też niestety nie posiada tych czujek, tak? Jakie mogą być pierwsze oznaki, że coś jest nie tak, na co powinni zwrócić uwagę, co powinno ich zaniepokoić?
Na pewno częste bóle głowy, Lub mdłości. <clears throat> Tego nie powinniśmy bagatelizować, bo nie zawsze jakby wartość tych trujących gazów w tym danym pomieszczeniu jest tak wielka, że od razu mdlejemy. Jest też, może być też taka mała dawka, która będzie właśnie psuła nasze samopoczucie, będzie nam się kręciło w głowie, będą mdłości. Na to musimy zwrócić uwagę niestety, ale zachęcam wszystkich do zakupu nie tylko czujki do piwnicy czy przy piecu, ale też w domu, żeby czuć się bezpiecznie.
Mhm. A czy jest coś, co jako strażak chciałbyś przekazać mieszkańcom, o co powinni szczególnie zadbać w tym okresie grzewczym?
Oczywiście o swoje bezpieczeństwo i tak jak powiedziałem <clears throat> wcześniej, nie bójmy się zadzwonić na ten numer 112. Po to jest stworzony ten jeden numer, że <clears throat> nie musimy się martwić, które służby do nas przyjadą. Strażacy oczywiście pojawią się pierwsi, poinformują, pouczą, co trzeba robić w danej sytuacji. Jest to numer bezpłatny, więc i zawsze możemy z niego skorzystać nawet z zablokowanego telefonu.
Super. Jako że mamy okres świąteczny, to jest doskonała okazja na złożenie mieszkańcom życzeń od strażaków Straży Pożarnej w Bytomiu Odrzańskim.
Bardzo się cieszę, że mogę to zrobić w imieniu Zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej oraz całej mojej rodziny strażackiej. Życzę wszystkim Państwu z terenu naszej gminy w Bytomiu Odrzańskim zdrowych, pogodnych, spokojnych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku.
Dziękujemy bardzo. Do życzeń dołącza się też Zarząd Fundacji Fala. Życzymy wszystkim przede wszystkim zdrowych i bezpiecznych świąt Bożego Narodzenia.